Patrząc tu na moich przyjaciół z Uniwersytetu Warszawskiego, tak sobie myślę, jak ja mam powiedzieć o tym, o czym mam powiedzieć. Bo tytuł jest Rzeka w środowisku przyrodniczym. Tytuł Rzeka. No, chciałbym to jakoś ująć całkiem inaczej, ponieważ nie chciałbym, żeby to był wykład uniwersytecki o rzece. Tak też bez systemu sieci rzecznej trudno sobie wyobrazić naszą planetę Ziemię. Bezwodna Ziemia byłaby martwą planetą. Wszystkie misje kosmiczne na Marsa, poszukując życia, śladów życia, poszukują przede wszystkim wody w jakiejkolwiek postaci, albo przynajmniej skutków działania wody płynącej w postaci systemów rzeka w środowisku przyrodniczym. Miałem szczęście być w niektórych bardziej, mniej egzotycznych krajach świata i zobaczyć rzeki w rozmaitych środowiskach przyrodniczych, między równikiem i prawie już kołem podbiegunowym, do których jednak nie dotarłem, oraz od poziomu morza do 5000 metrów nad poziomem morza. Różnorodność rzek tworzących misterną sieć wodną na powierzchni naszej planety jest niezwykła i zadziwiająca swoim pięknem. Gdybyśmy najkrócej i w uproszczeniu chcieli powiedzieć, czym jest rzeka, to można by to wyrazić słowami, że jest to woda rozmaitego pochodzenia, podziemnego, opadowego, roztopowego, linijnie płynąca korytem, które wyżłobiła w podłożu, po którym płynie. Każdego dnia, kiedy w mojej klasztornej celi wczesnym rankiem z trudem wstaję z łóżka, to najpierw podchodzę do okna i patrzę na rzekę, która płynie u podnóża klasztoru. I czytam wodę na powierzchni Prosny. Ten nawyk czytania wody pozostanie mi już chyba do końca życia. Gdziekolwiek się znajdę, tam czytam rzekę, bo czytanie wody jest równocześnie czytaniem, równoczesne z czytaniem rzeki. W Krakowie moje okno klasztorne wychodziło na Wisłę. W klasztorze w Mochowie na Opolszczyźnie z okna mojej celi patrzyłem na Osobłogę, dopływ Odry, a w Wieruszowie z okna mogłem śledzić Prosnę, dopływ Warty.
Czytanie wody pozwala zrozumieć mechanikę jej płynięcia, warunki hydrodynamiczne, wyobrazić sobie ukształtowanie dna koryta rzeki, rozmieszczenie płycizn, czyli przemiałów oraz przegłębień, czyli plos, nawet gdy woda jest mętna i obciążona zawiesiną, poprzeczną i podłużną cyrkulację wody, zrozumieć zdolność rzeki do wykonania pracy nad przemieszczaniem i sedymentacją transportowanego materiału, nad erozją dna i brzegów. Wraz ze zmianą pory roku i zmianą pogody rzeka na wszelkie oddziaływania zewnętrzne reaguje. Zmieniające się zjawiska i procesy hydrodynamiczne można obserwować, analizować, dostosowując swój wygląd, a więc układ poziomy i pionowy do warunków hydroklimatycznych, do budowy ekologicznej, zwłaszcza odporności skał podłoża, dążących do kształtowania naturalnej równowagi w środowisku przyrodniczym. Rzeki posiadają naturalną zdolność adaptacji do warunków zróżnicowanych przestrzennie w rozmaitych strefach klimatycznych, do sezonowej zmienności dynamicznych elementów środowiska.